I majster teraz będzie się działał zaraz z tymi hakami dalej. A ja mam za zadanie dzisiaj taka kosmetyka już, czyli poskręcać wszystko tutaj, posprawdzać co trzeba i złożenie tutaj, podniesienie zawiechy całej. Więc działamy.
Idzie?
Chuja idzie, się zablokowało na końcu i stoi.
No to obetnij kawałek końcówki i wybierz.
Mówię, tutaj stoi, a nie z tamtej strony.
Albo zaklepane.
No jak zaklepane, jak jakiem klepałem to.
O. Masz?
To ja wyskakuję, jak zatarło.
Trzymaj.
No tak, i po ręce pociągniesz, to to walę.
Nagrywasz?
No. Będzie krew. No właśnie, czemu nie położyłem tam ręki?
Kiedyś to było nie to co teraz.
To jest próbowanie, co? Przebicie w tym ciągniku nigdy nie jest dobrym rozwiązaniem.
Ała. Ale te kołki można później zapodać. A te niech sobie będą na razie na płasko. No tak. Bo ja jeden chyba zamówiłem.
No nie, bo...
Ty.
Co?
W kartonie chyba jeden jest tu.
Jeden?
Chyba jeden.
Trzeba dwa.
Chyba, ale chyba, że wyciąłem, wykasowałem.
U, jeszcze jedno poczko. <laughs> Czekaj, jeszcze jedno poczko. <laughs> No nie, no tak nie można zostawić tych kołków tam. Gdzie? Hyc, hyc. Majster nawet też nie pamięta, co zamawia. Zobaczymy, co zamawia. Kółeczko do przyczepki. Tester jeszcze jeden do kompletu. LEDy. Przełącznik. Kilka bezpieczników. Więcej światełek. Jeszcze więcej skrzyneczek. Jeszcze więcej przełączników. Jeszcze więcej przełączników. Bezpieczniki. Bolczyk. Bolczyk to do zawieszenia z przodu. Do ułożenia.
I bolczyk jeden też jest. A zobaczymy teraz, czy będzie pasował. Hyc, dobra. Teraz tak, najpierw sobie włożę tego wariata. Tego wariata sobie włożę tu. No kafunkiel. Do tyłu. Trzeba cofnąć. O! Bo faktycznie tutaj spasowane jest test. O, teraz za daleko. Opa. Chyba. O, chyca. Chyca, chyca. Tylko spoko, ale się gwint nie schodzi na ten bolec. I tu bolec będzie. Zawieszenie. No tutaj nie wiem, czy to widać będzie. A ta śruba się nie schodzi. Brakuje na pół otworu. Jest rozjechana. Dobra. To odkładam z powrotem. I mamy ten bolec. Czas goni. <laughs> Ale to nie jest ten bolec. <laughs> Jest za duży. Dobra. Ja mogę go sobie wrzucić z powrotem w ten karton. I zgodnie z wolą majstra te piny tutaj zostawiam. Zaraz zmierzę te otwory, jakie tutaj mają być. I najzwyczajniej w świecie dokupię jeszcze jedne piny. Nie będę ich ruszał, bo to będzie naprawdę dużo czasu nam zajmie, żeby teraz się stąd wykaraskać. Muszę całą piastę rozebrać i od tamtej strony znowu je wybijać. Bo chyba tak najszybciej wyjdą. Więc zakupię nowe piny tutaj w te miejsca i na razie piastę przykręcę w to miejsce, żeby móc sobie tutaj już powoli działać ze wspomaganiem, bo muszę jeszcze sprawdzić te śruby do pompy, bo z tego co tam widziałem, to te, które są w zestawie, to one tu nie będą pasowały Ze względu na kształt, bo one mają przetoczenie, nie mają gwintu pełnego i one są tutaj przelotowe tylko, ale jeżeli tu jest blacha, to one się nie zdadzą, więc będę musiał jeszcze dopasować jakieś śrubki tutaj z domu dokupić, żeby pasowały, żeby tu się ładnie wkręciło wszystko. Więc naprawdę ciasno to zawieszenie spasowane, bardzo ciasno. Więc ja się biorę za skręcenie tych końcówek w tym momencie, żeby to wszystko poskładać już tak jak ma być. I tutaj muszę to wszystko, siłownik tutaj przykręcić na miejsce swoje z powrotem. Te obejmy, to jeszcze, o tutaj będę musiał skręcić, dobra. Obejmy poskręcać, więc jeszcze trochę tutaj zabawy mnie czeka. Pod ten brakowało nakrętki lewej osiemnastki, takiej wąskiej właśnie do zabezpieczenia. W sumie nie musiałoby być, ale jak będzie, to też fajnie, więc to nie ruszam na razie, bo i tak kół nie zakładam, więc bieżności nie będę ustawiał. Tu jest już złożone, skręcone wszystko ładnie i piasta jest też przykręcona tutaj. Pinów tych nie wybijałem, zostawiłem je, bo są z tamtej strony na płasko. I dokupię tutaj piny, zabijemy, bo i tak chcemy, żeby on był w górę podniesiony. Ten przód trochę, żeby w tej pozycji górnej, więc nie będę to ruszał, żeby nie rozbierać, bo żeby to teraz wyciągnąć, to musiałbym całą piastę rozebrać. Do tego to wyciągnąć tę ośkę i wybijać. Tak to mniej więcej wygląda. No i co? Następnie teraz muszę ściągnąć zbiornik paliwa. A czemu muszę ściągnąć zbiornik paliwa? A no bo żeby zamontować pompę, o ten element, żeby zamontować o ten element, here, to trzeba po pierwsze kupić śruby, ponieważ z Mizara dostajemy te śruby takie i one nam po pierwsze są za długie, a po drugie wchodzą Tak. A tu już się zaczyna gwint. Czyli nie dokręciłbym tego, a jakbym dokręcił, a jakbym chciał dokręcić, to bym musiał użyć bardzo, bardzo dużo podkładek. Więc tu już se pomierzyłem to. Te śruby dopisałem do kupienia. Podkładki są jakieś. Więc teraz biorę się za rozmontowanie tego zbiornika, wyciągnięcie, ponieważ jest mało paliwa w nim, więc będzie w miarę łatwo go wyciągnąć. Demontuję i szykuję sobie, żeby w poniedziałek móc już tutaj działać z tym. To roleczkę na razie zabieram, wkładam na miejsce. Hyc. Tą roleczkę odkładam i zaczynam działać ze zbiorniczkiem. I tak, zbiornik zdemontowany. Wszystko się rozchodziło o te dwie śruby, nie? Że jak tutaj przyjadę skręcać, to żeby te dwie śruby sobie tutaj przeładnie przykręcić. Majster coś jeszcze mówi, że będzie przy okazji działał tutaj z elektryką, bo kupił jakieś tutaj lampy na boki, fajnie. Zobaczymy, co to będzie. Małpo! Tam rudy rządzi. Okolice dzisiaj 3 stopni. Ale działamy. Mam nadzieję, że już pompę skręcę, będą przewody pociągnąć i przynajmniej to uruchomić, żeby odpowietrzyć. No i co? Zbieżności będą do ustawienia. Jak ta nakrętka jeszcze przyjdzie, zamówię, kupię. Tą nakrętkę jeszcze kupię, przyjdzie. Tu muszę, jak już będę już w miarę ustawione, no to chciałem, żeby się ustabilizowało, jak to będę skręcał. To jeszcze ten siłownik tutaj skręcić na dole tymi śrubkami. I tyle. Dzięki za obejrzenie. Zapraszam do następnego filmu. Teraz wchodzimy w taki tryb chyba tylko trochę niedzielny. Przede wszystkim ze względu na to, że praca, wyjazdy i tyle.